Hejka, tu Gabi. W tym odcinku pokażę Wam, jak się robi babeczki. Do babeczek potrzebujemy dwie łyżki proszku do pieczenia <clears throat> i dwie łyżki cukru waniliowego. Można też dodać odrobinę cukru, bo y, jak się doda trochę cukru waniliowego na dwie łyżki, to będzie może to będzie za słodkie. E, dwa jajka, e, pół, pół szklanki oleju, pół szklanki mleka i e, trzysta gram e, mąki. Więc najpierw zaczynamy, żeby wbić jajka do Thermomixa. Więc teraz będziemy sobie wbijać jajko do Thermomixa. I drugie. Teraz będziemy wsypywać dwie łyżeczki cukru waniliowego, więc będę wsypywać. O, nie zmieściła mi się łyżka, musiałam to. Teraz jak wsypaliśmy, to teraz proszku do pieczenia. Więc jak już mamy wszystko wsypane, ja wsypałam do tego, bo by mi było łatwiej to wszystko razem wsypać. Potem dodajemy mleko i potem dodajemy olej i możemy gdzieś tak troszkę cukru. I teraz będziemy wsypywać nasze tutaj zmieszana, zmieszana mąka razem z cukrem i z proszkiem. Wow. Teraz jak już mamy wszystko zmieszane, to ja będę nastawiać piekarnik. I teraz też zapomniałam, że trzeba to Zakryć i ten. Dobra, więc dajemy na, no gdzieś tak na dwójkę, trójkę. I o nie! Jeszcze tutaj. Oj, o, na minutę. Zapomniałam, że na minutę. O, na, na minutę i pięć, pięć i tam pięć sekund. Teraz ja mam już wszystko tutaj, em, to się miesza, teraz nastawiam piekarnik. Piekarnik trzeba nastawić na sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt tego. E,
Stopni Celsjusza i włączamy już.
tak, mój tata musiał mi pomóc. I mm, zauważyliście, zmieniłam kolor włosów na niebieski. Mój brat Dawid też miał, e, znaczy też sobie zafarbował. I to się wszystko nie zmiesza, będziemy wlewać do pokrywy, do tych foremek. Na końcu będziemy dodawać na przykład nasze wybrane dodatki. Ja mówiłam, mam czekoladę zrobioną. Możecie też orzechy dodać, wszystko możecie dodać. Jak lubicie bardzo słodkie, to możecie więcej cukru. O, już tutaj się zrobiło, więc bierzemy. O, wszystko ładnie jest zrobione. Teraz e, mój tata będzie wlewał do foremek e, ciasto, więc teraz mój tata już uzupełnił. Teraz e, też będziemy dekorować. Ja też sobie dorobi, e, dosypałam wiórków kokosowych, bo myślę coś za mało tej czekolady, więc do, jed-, do sześciu wsypię czekoladę i do sześciu wsypię już e, te wiórki kokosowe. Ło. Ło. Dobra, więc teraz będą wiórki kokosowe. Dobra, więc my już mamy wszystko zrobione. Tata teraz będzie wkładał do piekarniku, do piekarnika nasze babeczki i teraz będziemy je wkładać. Więc mój tata będzie teraz wkładać.
Na jak długo?
Na e, do dwudzie-, e, piętnaście do dwudziestu minut gdzieś tak, żeby były ładne, duże, takie okrągłe, takie dobre.
Tak, dobre. Muszą być. Teraz mój tata właśnie wsadził babeczki i teraz będziemy ustawiać. Na, ja teraz będę ustawiać na siedemnastkę. Siedem, na siedemnaście będzie dobrze, więc teraz będziemy czekać, aż się zrobią nasze babeczki. Będziemy też, e, będziemy też nagrywać, jak będziemy je jeść. Będą bardzo dobre. Róbcie przepis. Dawajcie łapki w górę, jak dobijecie dwadzieścia łapek w górę, to zrobię jeszcze jeden filmik z naszą kuchnią i będziemy robić na przykład pizzę albo hamburgery, bo my umiemy robić hamburgery i da, też da, możecie dać subskrypcję z dzwoneczkiem też i za chwilę będą nasze babeczki zrobione. Teraz już nasze babeczki urosły i za sześć minut, gdzieś tak siedem, sześć będą gotowe. siedem minut i będziemy jeść. Kokosanki. No te babeczki z kokosem wyszły jak kokosanki. A tutaj zobaczcie, ta jedna, o, o ta, tak urosła i zostały, zostało dosłownie dwie minuty. Czekamy chwilę, aż ostygną. Będziemy za chwilę prezentować nasze babeczki, jak one wyglądają. Więc gotowe nasze babeczki, to trzeba spróbować. Mogę kawałek? Mogę trochę, bo czuję tak z daleka. Dawid właśnie przyszedł. No weź.
Dobra.
Mhm. Przepyszne. To pa, pa.